Cześć, cześć, witam się z wami trochę z takiego kąta, <laughs> ze strony zamku. Idę w poszukiwaniu ubranek jeszcze dla małej, bo stwierdziliśmy z Hakanem, że jednak będzie ich za mało, chociaż mam ich sporo. Ale wiecie, jak to przy takim niemowlaku będzie. I auto mam tylko na pół godziny tutaj parking, bo nie miałam więcej drobnych. I nie chcieli mi rozmienić tutaj w tej jadłodalni <laughs> pieniędzy. Więc idę szybko zobaczyć tutaj takiego sklepu, czy są piżamki. Bo chodzi mi o takie zwykłe bawełniane piżamki, wiecie, żeby były też stopki takie przy nich od razu, wiecie o co chodzi, pajacyki, no. <laughs> Muszę idę zobaczyć. Zmęczona już jestem, bo jestem zabiegana dzisiaj. Ale lubię te centrum, bo ma taki swój specyficzny klimat i takie uliczki właśnie jak tutaj. Ale będę musiała chyba obejść dookoła, bo tu jest zamknięte. No nic, idziemy zobaczyć z drugiej strony. Pokazywałam. Tutaj jest sklep. Sklep, który kiedyś był turecki, ale to im nie szło tutaj. Bo wszyscy Turcy jeździli do dużych miast, żeby robić zakupy. I kupił to jakiś Syryjczyk od tego Turka. I teraz to jest taki turecko-syryjski sklep. Ale ja wam powiem szczerze, że nigdy w nim nie byłam. I nie wiem, co tam mają. Pewnie asortyment taki turecko-syryjski. Tu jest Sejna, też wejdę zobaczyć. Zobaczymy, co jest. Tu jest tak pięknie, bawarsko. Dobra, czas mnie goni. Nie wiem, czy coś dla was w sklepie nagram. To jest pięknie. Jengę? Nie ma ich, czy co? Kazało przyjechać ciotki i nie ma ich. Się zebranie na ogródku. Mamy sprzątać, raczej sprzątać, zbiory zebrać. Nie wiem, czy tutaj są, czy gdzie. Są dwa ogródki w sumie dla ciotki. Porzeczki czerwone, wow. Aż skubne. Aż skubne.
Idę zobaczyć, kogoś słychać.
Vallahi bir Hollanda niyetim var tabii ki.
Kız bu ne abla? Çilek mi?
Orada da şey çoğalıyor.
Isırgan mı?
Ceviz çoğalıyor.
Güzeli bunlar ısırgan değil mi?
Evet. Artık kısmet. Dikkat et kızım.
İçeri gerek işte. Dedim girdi.
Buradayım.
O dışarıdan dedim topla.
Kızartın.
Ya dışını ince ince şey mi yapalım?
Idę na ogródek. Zbiory.
Çekirdeğini çıkartacağım ama içinden.
Ya zaten atına domatesleri erken toplamışsınız kızım. Domatesleri. Kimin yeri?
Cześć. Witam się z Wami w takim luźnym vlogu. Ja nie wyglądam, uwierzcie mi. Idziemy po chłopców. Idziemy po chłopaków do szkoły. Ja nagrywam dla Was takiego luźnego vloga z tego tygodnia, bo w weekend nic dla Was nie nagrałam, ale byłam naprawdę zmęczona. Nawet w niedzielę nie poszłam z ciotkami na Elif do McDonalda, bo zebranie ciotek, koleżanek i nawet nie poszłam, bo nie miałam po prostu siły. Więc teraz w tym tygodniu dla Was tak nagrywam spontanicznie. Dawno Wam też nie pokazywałam żadnych obiadów. <laughs> To dzisiaj Wam pokażę. Tak na szybko ostatnim czasem gotuję, albo po prostu coś przynosi ciocia. Kasza bulgur, tutaj mam mielone, tak trochę w typie polsko-tureckim powiedzmy. <laughs> Sałatka, surówka z, jak to się nazywa, marchewki. To jest tylko marchewka starta, sól, mięta suszona, sok z cytryny, oliwa z oliwek i tyle. I tutaj jest oczywiście cukinia z ogródka od cioci. Także tak jak Wam mówiłam, po co ja gotuję, jak ciocia zawsze przyniesie. Już praktycznie teraz ciocia co drugi albo nawet codziennie przynosi jedzenie. W sumie mogłabym dla siebie i dla dzieci zrobić tylko zupę, bo my bardzo lubimy, a to by mogło zostać dla Hakana, ale już obiad zrobiłam, już obiad zjadłam, także no, na razie ktoś to zje, ale nie wiem kto, na pewno ja wieczorem. Wam, że ta pogoda jest taka zwariowana w tym roku. W zeszłym roku były upały, w tym roku one też są, ale nie tak jak w zeszłym roku. Z rana jest chłodno, zapowiada zawsze się na deszcz, po południu już jest gorąco i tak naprawdę nie wiadomo, jak się ubrać. Teraz wieje, jest duszno i wyszło słońce. <laughs> Ciocia, widzę, też dywany poprała. Ja też wszystko wyczyściłam, dywany, kołdry, poduszki, wszystko jest poprane. Tym bardziej, że moje dywany można prać w tym. Chodź, Nini. Oblałaś się? Nic się nie stało, chodź. <laughs> Że moje dywany można prać w pralce, to tyle dobrego. Wysuszyłam na balkonie. O, nasze bloki.
Po prostu korzystałam z pogody, suszyłam na balkonie właśnie poduszki, kołdry, to w sumie godzinka i już było wszystko suche. Także wszystko mam poprane, bo nie wiadomo, jaka pogoda za miesiąc będzie. W sumie mogę w suszarce też elektrycznej zawsze wysuszyć, ale wiecie, na świeżym powietrzu to na świeżym powietrzu. Przyszliśmy do nas do parku. Ja mam go pohuśtać? Już idę. Raz, dwa, trzy. <laughs> Chłopacy tutaj. Trzeba spalić troszeczkę obiad. Raz, dwa, trzy. <laughs> Ciocia przyszła na plac zabaw. Trochę pomoże przy Elce. <laughs> No ciężka sprawa, bo Hazel to 50 waży. <laughs> Też przyszła kuzynka. Tutaj jest. Byliśmy do ruskiego marketu z ciocią. Evet.
Dikenli salata.
Ostatnim razem wspominałam Wam, że organizowałam szafy dzieciom. Szafy, komody, bo raz w miesiącu musiałam i tak, i tak układać wszystko z tego względu, że no dzieci wyciągały, wsadzały, to się przewróciło, to się przełożyło i tak dalej, i tak dalej. Więc teraz to wygląda tak. U Elif dużo rzeczy wyrzuciłam, dużo rzeczy było niepotrzebnych, albo za małych, albo już nie nosiła, albo po prostu nie chciała tego nosić, więc ja się pozbyłam dużo rzeczy, od razu człowiek staje się lżejszy, uwierzcie mi. I zrobiłam to tak, tu ma długi rękaw, wszystko na długi rękaw, tu ma podkoszulki, w sumie body, tutaj ma t-shirty, tutaj ma leginsy, tutaj ma spodenki. Tutaj muszę dokupić jeszcze taki długi koszyczek jak ten, ale nie było w Actionie, bo ja kupowałam te koszyczki w Actionie, więc nie było. Więc na razie tutaj tak leży, więc jak będą tylko, to od razu dokupię i tutaj wsadzę resztę rzeczy. I tak samo wygląda to na dole. Tutaj jeszcze jeden bym musiała taki koszyczek dokupić, tutaj są piżamy, ale mówię, na razie niech będzie tak jak jest. Dużo rzeczy jeszcze jest na suszarce, bo się suszą, bo ja co chwilę też mam pranie, także tutaj są takie grubsze leginsy, tutaj widzicie są rzeczy do przedszkola, które muszę dać do przedszkola, może to inne dzieci będą nosić, albo po prostu to jest niepotrzebne, albo no szkoda to wyrzucić też, bo to są dobre rzeczy. I tak myślałam, że albo na przebranie do przedszkola, albo po prostu one tam wykorzystałem dla innych dzieci. No zobaczymy.
Tu są długie podkoszulki, tutaj są też jakieś spodnie, właśnie dżinsy i takie cieplejsze. Tutaj Elif ma opaski, buciki takie pierwsze od teściowej. Tu są takie rzeczy jak właśnie rajtuski, jakieś grube skarpety i ten, tu też muszę kupić jakiś właśnie koszyczek drugi. I tutaj są też właśnie takie rzeczy, które może używać po domu. Oprócz tego Elif ma oczywiście rzeczy też w szafie. O, ta jej nowa sukienka wczoraj pokazywała właśnie Hakanowi, jaką jej sukienkę kupiłam, była przeceniona. I mówię, a wezmę, przyda się na święta, czy w ogóle do przedszkola, także piękna jest. Dużo ma Elif tutaj sukienek, o na przykład takie coś jej kupiłam, taki kombinezon, którego nie chcę nosić, bo jej się nie podoba. <laughs> Dużo ma tutaj właśnie sukienek, kurteczek jakiś, o. Także sporo jest tutaj rzeczy, sporo jest jeszcze pustych wieszaków. Tu ma taką suknię na imprezę czy na jakieś wesele. Także sporo tych rzeczy jest tutaj też. No, tak wygląda Elif szafa. U Enisa był największy taki remament, że tak powiem, bo Enis miał, pomimo tego, że przed Turcją, czyli w maju, przed końcem kwietnia sprzątałam, bo dużo rzeczy wywiozłam do Turcji dla kuzyna, to i tak Enis był full, uwierzcie mi, full, tutaj było po prostu pełno. Ja kupiłam takie koszyczki chłopakom. Enis ma ich, no zobaczcie, sporo. Co mnie jeszcze tutaj denerwuje? Zabawki, które chowają przed Elif. <laughs> Czyli ja, bo tutaj na szafie też mamy pełno zabawek, pod łóżkiem jest pełno zabawek, więc to mnie jeszcze czeka właśnie, żeby kupić takie boksy. Właśnie ostatnio widziałam, właśnie chyba w Kauflandzie będą. Czy były? Już nie pamiętam. No nieważne, muszę kupić takie jeszcze 4 boksy, żeby tutaj ustawić. 3, 4, zobaczymy, ile się zmieści. Wszystkie zabawki wsadzić im tam, żeby nie leżało to w szafie. Chociaż w szafie oni nie mają jakoś tam ten poukładane mają te zabawki, ale zobaczcie, jak to fajnie wygląda, bo wszystkie rzeczy są właśnie poukładane w koszykach. Długie rękawy, tu Enis też ma długie rękawy, tutaj ma spodnie, tak samo tutaj piżamki, tutaj spodnie, tutaj ma t-shirty i tak dalej, i tak dalej, więc tego jest naprawdę dużo, ale wszystko jest poukładane dokładnie. Jeszcze ciocia przyjdzie, muszę jej pokazać co i jak, bo w razie czego właśnie jak pójdę do szpitala, to ona, żeby pomogła Hakanowi to wszystko, wiecie, ogarnąć, albo po prostu ona to ogarnie, jak Hakan będzie musiał iść do pracy czy coś, no nigdy nic nie wiadomo. On będzie wiedział, gdzie co jest i ciocia będzie <laughs> wiedziała, gdzie co jest, w razie czego. Także tak to jest wszystko tutaj poukładane. U Jasina to też wygląda właśnie tak, wszystko jest w koszyczkach. Tutaj też ma Jasin spodenki, długie spodnie, bluzy, tutaj ma powieszone właśnie I katany, i kurtki, i polary, i bluzy też. Dużo rzeczy właśnie poszło do Enisa, bo dużo rzeczy było za małych. No i tak samo jak u Enisa, Enis chowa tutaj zabawki właśnie przed Elif. Oni myślą, że ona im nie otwiera tych szaf, ale ona otwiera i wyciąga. No ale muszę tutaj właśnie, Yasin ma tutaj miejsce, to muszę mu kupić takie właśnie dwa boksy plastikowe i to wszystko ładnie poukładać, albo po prostu, tak jak Wam mówiłam przed chwilą, na szafę. Yasin też ma tutaj t-shirty, piżamy, tego jest naprawdę tych koszyczków sporo, chociaż mniej niż u Enisa. Enis ma naprawdę dużo ciuchów. Dużo właśnie po Jasinie i w ogóle nie wiem, czemu on ma tyle. <laughs> Jasin mniej, ale powiem Wam, że lepiej mniej niż więcej, bo oni i tak chodzą w tym samym. Ja u Enisa się pozbyłam, Enis miał chyba z 50 koszulek na krótki rękaw i zostawiłam tylko te, które chodzi. I tak naprawdę zostawiłam może z 20, 25 koszulek, a i tak chodzi może w 5, więc naprawdę odetchnęłam, że zrobiłam te porządki takie, bo i tak musiałam je robić raz na miesiąc, raz na 2 miesiące, także tak mają teraz chłopacy. Mam nadzieję, że Hakan z ciotką ogarną, dadzą sobie jakoś tutaj radę z nimi. Ta pani tak po przedszkolu zasypia na kanapie, zmęczona. Jakaś mucha tu siedzi, no. Idziemy po chłopców, tak? Elif? Elif się wyspała troszkę. Ja jeszcze ogarnęłam chatę. <laughs> I idziemy. Przedszkolanka. Enis, gdzie ty jesteś? Będziesz testy robić na pierwszoklasistę, tak? Jeszcze Enis nie zaliczył, dopiero będzie zaliczać testy. Niektóre dzieci już przeszły. Enis miał późno termin, bo dzisiaj jest 28, więc dzisiaj będzie rozwiązywać testy na pierwszoklasistę. Takie wiecie, słuch, wzrok. Będą różne pytania zadawać, będzie malować, takie wiecie, <laughs> bez sensu, no ale musi. Słucham. Już takie testy rozwiązywał Enis raz u naszego domowego lekarza dziecięcego. Jeszcze raz musimy tutaj przyjechać.
Drei Finger. Drei hier? Rechts so. Ja. Das ist eine Raute. Probier die mal zu malen.
Prima gemacht. So, schau, leg den Stift weg, Enis, den brauchst du nicht mehr. Schau mal, da kommen Töne raus. So oder so. Wenn du den hörst, sagst du ja. Dann kommt der neue Ton. Wenn du den wieder hörst, dann sagst du wieder Genau.
Ja.
So, her mit deinen Ohren.
Ja. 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 Ja.
Mam nadzieję, że taki vlog Wam się podobał. Wybaczcie, że Wam się wcześniej nie pokazywałam, ale jakoś tak nagrywałam, nagrywałam, ja już w ogóle nie wyglądam, żeby się pokazywać publicznie chyba. Jestem spuchnięta i w ogóle mam nos zatkany, cały czas mnie gdzieś te zatoki tutaj męczą. Będę jeszcze dla Was nagrywać filmik właśnie, co pakuję do szpitala, co będzie mi potrzebne. To też będzie dosyć ciekawy filmik, bo tutaj naprawdę dużo do szpitala się nie zabiera, bo praktycznie wszystko jest w szpitalu. Także porównam Wam trochę, jak wyglądał właśnie szpital w Holandii, co zabierałam, jak wygląda tutaj. No i będziecie mogli sobie to porównać z Polską, bo z tego, co widziałam na YouTubie, to do Polski się po prostu targa wielkie, wielkie walizki do szpitala i ja jestem po prostu przerażona tym. Ale to Wam wszystko wyjaśnię w filmiku, bo za niedługo będę pakować właśnie torby. Tak, ja już będę się z Wami dzisiaj żegnać. Zostawcie łapkę w górę. Ci, co mnie nie subskrybują, to zapraszam oczywiście do subskrybowania i życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego filmiku. Trzymajcie się, pa!